Identyfikator podmiotu SCP-4087. Klasa podmiotu Euclid. Specjalne czynności przechowawcze. Fundacyjne zespoły osadzone w europejskich i amerykańskich organach ścigania mają monitorować trwające dochodzenia w sprawie morderstw, szukając cech zgodnych z użyciem instancji SCP-4087. W razie mało prawdopodobnego odnalezienia dodatkowej instancji ma ona być zanurzona w metrze sześciennym betonu i przetransportowana do głębokiego repozytorium w celu bezterminowego magazynowania. Opis. SCP-4087 to zestaw antycznych noży sprężynowych na przycisk. Każde ostrze ma 9,2 cm długości i jest stworzone ze stali nierdzewnej. Zostały stworzone przez Giavrillo Maniago, włoskiego twórcę noży, jako część prywatnego zlecenia. Ukończył tylko 6 przed jego śmiercią w wyniku bycia zamordowanym w 1914. SCP-4087 został zidentyfikowany w 1973 po tym, jak model matematyczny opracowany przez Fundacyjny Departament Analityki połączył je z przeszło 100 morderstwami mającymi miejsce na przestrzeni 50 lat. W każdym przypadku organy ścigania zidentyfikowały jeden z 6 noży jako narzędzie zbrodni. Każdy nóż był wielokrotnie tracony, zwracany lub sprzedawany na aukcji. Począwszy od 1975 wszystkie 6 noży zostało odnalezionych i zabezpieczonych. Od tego czasu zidentyfikowano, że podczas ponad 200 dodatkowych morderstw identyczny nóż był narzędziem zbrodni. Dochodzenie w sprawie tych morderstw ustaliło, wbrew wszystkim dowodom wskazującym inaczej, że nie istnieje żadne narzędzie zbrodni. Po dokładnych badaniach wszystkich 6 noży naukowcy dokonali następujących obserwacji. Nie wykazują one żadnych zauważalnych anomalnych właściwości. Nie posiadają one żadnych oznak znaczącego użytkowania.